Halo, halo, witajcie w kolejnym odcinku z poradników Astroneera. Dzisiaj będziemy robić automatyczny magazyn. Tak, postanowiłem, że dzisiaj zrobimy automatyczny magazyn, a w kolejnym będziemy robili kontynuację tego magazynu, ale jeszcze nie będę mówił, o co będzie chodziło. Przed tym, jak zacznę budować, jeszcze małe sprostowanie do poprzedniego odcinka. Zapomniałem, że przecież dynamit, żeby tutaj się tylko ten bez... Żeby te autorami przenosiła tylko dynamit, a nie jeszcze małą drukarkę. Zapomniałem dodać tutaj filtra i się dziwiłem. A tak to wszystko tutaj działa. Tylko chyba nie wiem, co się tutaj stało, że się skończyło. A, się zatrzymała produkcja, dobra. No, a tak ogólnie wszystko działa. No, też można zobaczyć, jak dużo już tego się narobiło. W ogóle nie wiem, czemu nie przesyła dalej. Aha, poczekaj. O. Nie wiem, coś, jakiś bug dotyczący, jak wszedłem na serwer. Ale dobrze. Dzisiaj robimy ten automatyczny magazyn, automatyczny sortownik do magazynu. Może tak to lepiej nazwać. I ten magazyn najlepiej, żeby był tutaj. Więc przygotuję miejsce na ten magazyn i widzimy się za chwilę. Dobrze, więc jestem z powrotem, wyrównałem tutaj teren i możemy zaczynać budowę od standardowo. Myślę, że w moich tych poradnikach będzie się zawsze pojawiała platforma C duża. Na ile to przedmiotów miało być? Jeszcze tutaj jedną rzecz muszę znaleźć i wtedy powiem, ogólnie to 15, o, tak powiem, 15 zasobów potrzebujemy. Każdy z tych ma po 4, czyli 4, ustawmy je tak. 4 razy 3 to będzie 12, czyli potrzebujemy tak naprawdę, ale dobra, no to powiedzmy, że będą takie o 15 zasobów będziemy tak naprawdę, miejsc na 15 zasobów będziemy tak naprawdę potrzebowali. Ojej, i znowu się pomiotałem z tym. No, więc tyle nam wystarczy tak naprawdę tych platform. Ustawmy je. Pyk. Pyk, pyk. Ja pewnie je później jeszcze porozstawiam inaczej, tylko na potrzeby tego odcinka tutaj będą stały. Więc będzie potrzebne chyba jeszcze jedno będzie potrzebne. I tak, te autoramię będzie potrzebne, żeby dawać tutaj.
No nie, to w sumie tylko jedno będzie, bo dobra. Chociaż nie. Nie, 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 nie. Trzeba będzie jeszcze na tej mniejszej platformie zrobić. I dopiero wtedy dać te autoramienia, bo inaczej będzie dość skomplikowane. Ok, stąd bierze tu, stamtąd tam. Ok, i mamy tutaj to. I tak o. To tam można w którąkolwiek stronę, zależy skąd chcecie brać te surowce, jakby z której strony. O. No, podłączamy kabelkiem. Kabelek, kabelek. Dobra, no może być tako. Włącz i włącz. Za chwilę jeszcze podepnę tutaj do sieci prądu. No, sieci prądu. I tak, potrzebujemy jeszcze do tego, co to jeszcze potrzebujemy z tych takich kanistrów, tylko w której zakładce? O. 2, 3, 4. Co to za dźwięk? Jej. Się wystraszyłem, szczerze mówiąc. Taki dziwny dźwięk wydawało to. Ja poukładam to poprawnie, tak jak tutaj to powinno... O, dobra, jest jednak dobrze. Tak jak to powinno być i widzimy się za chwilę.
Okej. Magazyny już są i poukładane, i podpięte do prądu, więc no będzie wyglądało to tak, że wchodzą tutaj zasoby, idą sobie tutaj. Wszystkie, co się zmieści do tych będzie no, w oddzielnych magazynach. To, co zostanie tutaj, zostaje przeprowadzone przez te autoramy i reszta tutaj jakby się dostarcza. Mogę to pokazać w sposób taki, że tylko muszę zrobić tak. O tak, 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 tak. No. Dobra, i teraz tylko czy włącz podawanie, a nie, bez podawania. I tak to ma właśnie się uzupełnić. I to będzie tak działało sobie. Na przykład można podjechać łazikiem jak przyjechaliśmy z tego, z polowania na zasoby, o, można tak to nazwać. Można podjechać i ten autoramię nam zabierze z tego łazika. Tylko trzeba by było uważać tylko, żeby nie zabrało innych rzeczy, takich jak byście mieli baterię, tak jak ja mam na łaziku baterię, to wtedy te baterie też by mogłoby zabrać. I to taka słaba trochę sytuacja by była. Ale no, te tutaj platformy na przykład można by było z jakimś źródłem energii dodatkowym, na przykład słonecznymi, turbiną wiatrową, bateriami albo RTG na przykład też można dać do tego. No i wtedy większa energia dodatkowo będzie, więc plusy. A czemu dałem tutaj w ogóle te platformy A małe? To dlatego, że te kabelki, tamte przedłużacze, one tak dobrze nie przesyłają energii jak te właśnie, no bez straty jakichkolwiek tych, bez straty mocy, o, przesyłają. Więc dlatego. No. Nie wiem, jak wyszedł długi ten odcinek, pewnie krótki, ale przy kolejnym się już tutaj rozpiszę, jakby tutaj można by było jeszcze zmodyfikować, bo będzie modyfikacja tak naprawdę tego systemu, ale no. Dzięki za uwagę. Oj.
Dzięki za uwagę. Do kolejnego odcinka. Cześć, cześć.